Proszę Państwa, wojna Donalda z Kaczorem rozwija się według własnej dynamiki i zatacza coraz szersze kręgi. Wprawdzie Donald Tusk czmychnął do Dubrownika na Chorwacji, gdzie przez tamtejszego premiera został z oznakami czci nadzwyczajnej przyjęty na audiencję jako przewodniczący Volksdeutsche Partei. No, ale pewnie się, oprócz tego, że pławi się w rozkoszach tej sławy, to pewnie się pławi w ciepłym morzu. No, ale tutaj widocznie z B N D i od naszej złotej pani poszły iskrówki z rozkazami. No i stare kiejkuty mobilizują wszystkie rezerwy. Powyciągali z naftaliny, powyciągały stare kiejkuty z naftaliny Komitet Obrony Demokracji, te babcie polskie, tam różne takie weteranki walk klasowych. No tam również sodomici, jasne, to tych nie może zabraknąć. A i pani Marta Lempart się odgraża, że o, tu wrócą te straszliwe, straszliwa rewolucja macic. Wróci, jak ona macicę wyjmie, zacznie wymachiwać tam kacz, Kaczorowi przed nosem, to nie wiem, czy znalazłby się jakiś człowiek, który ten widok by przetrzymał. No, ale nie uprzedzajmy faktów. Proszę Państwa, z jednej strony mamy mobilizację tutaj starych kiejkutów, ale nie tylko, bo właśnie dalekonośna artyleria z Luksemburga ostrzelała Warszawę. O, o tym za chwilę, natomiast co naczelnik państwa w tej sytuacji robi, bo on też, jak wiadomo, jak Donald prowadzi wojnę z Kaczorem, to Kaczor prowadzi wojnę z Donaldem. No i yy, Kaczor postanowił uderzyć w dalekie zaplecze obozu zdrady i zaprzaństwa, to znaczy w stację telewizyjną T V N, która jest jednym z takich ważnych bastionów obozu zdrady i zaprzaństwa. Tam na tyłach jest, ale jest. No i też razi ogniem ciągłym szeregi obozu dobrej zmiany. Pan Marek Suski opracował tak zwaną Lex T V N. To jest nowelizacja ustawy o Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, polegająca na tym, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji może odmówić koncesji podmiotowi takiej stacji telewizyjnej, której właściciel ma siedzibę poza Europejskim Obszarem Gospodarczym. Już nawet nie chodzi o Unię Europejską, bo na przykład Szwajcaria czy Norwegia nie należą do Unii Europejskiej, podobnie jak teraz Wielka Brytania, ale wszystkie te państwa są w Europejskim Obszarze Gospodarczym, natomiast Stany Zjednoczone już nie. No i właśnie stacja telewizyjna T V N, której właścicielem jest firma Discovery Communication, której prezesem jest znakomicie ukorzeniony pan Dawid Zaslav, podobno z warszawskimi nawet korzeniami, ale kto to dzisiaj sprawdzi po tylu latach. Proszę Państwa, więc T V N poczuł się zagrożony w swojej egzystencji, bo jak Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji pod przewodnictwem pana Kołodziejskiego nie da im koncesji, no to ręka, noga, mózg na ścianie. W związku z tym poruszone zostały moce niebieskie, ziemskie i piekielne. Natychmiast się odezwał Departament Stanu i tutaj chargé d'affaires, tak samo pan Aliu, no że kto to widział, że to zagraża demokracji i tak dalej. Bez T V N-u to wiadomo, demokracji nie ma. Tak mówiąc szczerze, rzeczywiście, no ale to by było celne uderzenie takie w dalekie tyły, w dalekie zaplecze do obozu zdrady i zaprzaństwa, to by Donald bardzo boleśnie odczuł, bo jak tu prowadzić wojnę bez Ministerstwa Propagandy. Tam reszta to już by tak z takim poświęceniem się nie odzywała, więc i tu pani Żorżeta się odezwała, i Departament Stanu, i Żydzi, i Michnik, i tak, no wszystkie, wszystkie szatany jednym głosem przemówiły, a w dodatku to może się okazać, że ten gniewny strzał spali na panewce, dlatego że pobożny wicepremier Gowin powiedział, że on i jego porozumienie takiego, takiej ustawy w takim kształcie nie poprą. W związku z tym będzie tutaj z panem Suskim negocjował jakieś poprawki. No do czego te poprawki doprowadzą? Prawdopodobnie do tego, żeby T V N musiał dostać koncesję od Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Podobną, z podobnym stanowiskiem, podobne stanowisko zaprezentował wielce czcigodny poseł Paweł Kukiz. Paweł Kukiz wprawdzie wydawało się, że został przekabacony przez naczelnika państwa, ale widać, że z panem Kukizem to nic nie jest pewne, bo właśnie on też stanął dęba. Widocznie ktoś mu powiedział, jakiś starszy i mądrzejszy, wy Kukiz, już żeście się nafikali, to teraz trochę uważajcie. No i w związku z tym też takie stanowisko pan poseł Kukiz zajął, że to nie, w takim kształcie to nie. No to jeżeli tak się sprawy mają, no to jasne, że To ten strzał może spalić na panewce. No i bastion obozu zdrady i zaprzaństwa na dalekim zapleczu pozostanie nienaruszony. Pan przewodniczący Kołodziejski będzie musiał podpisać w podskokach w dodatku koncesję dla T V N-u. No i w ten sposób wszystkie posady zostaną uratowane. Wyobrażam sobie, z jaką wdzięcznością będą wtedy wszystkie tam gwiazdy dziennikarstwa ćwierkać na cześć Donalda Tuska, naszej złotej pani, no i oczywiście Departamentu Stanu i Żydów, bo to przecież bez nich to by Departament Stanu się nie odezwał. Proszę Państwa, tymczasem ze strony przeciwnej, to znaczy ze strony Donalda, padła dzisiaj gniewna salwa, która zbombardowała Warszawę. Mianowicie Europejski Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu wydał postanowienie nakazujące natychmiastowe wstrzymanie aktywności Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. To mniej więcej bardzo podobne postanowienie w swojej kategoryczności jak w przypadku kopalni Turów, gdzie wydobycie musiało być, miało być wstrzymane natychmiast, no to tu natychmiast Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego powinna zaprzestać wszelkiej działalności, dopóki się nie wyjaśni, czy jest ona jakimś sądem, czy też bandą przebierańców mianowaną przez naczelnika państwa. Proszę Państwa, no jest tymczasem, jakby przeczuwając, co się stanie, pan premier Morawiecki skierował do Trybunału Konstytucyjnego pytanie, czy jak to jest z tą konstytucją, czy ta konstytucja ma charakter nadrzędny wobec prawa Unii Europejskiej, czy nie ma charakteru nadrzędnego. No i tam po stronie Unii Europejskiej bardzo energicznie stanął ulokowany jeszcze na, nadal mimo upływu kadencji na tej operetkowej posadzie Rzecznika Praw Obywatelskich pan Bodnar. No widać, że banderowcy przechodzą już na stronę niemiecką jawnie i nawet z pewną ostentacją, ale wnioski pana Bodnara zostały przez Trybunał Konstytucyjny oddalone. Wyobrażam sobie, jak jest nieutulony w żalu i jak tu trwoga go ogarnia na myśl o prawach obywatelskich w naszym Bantustanie, ale to wszystko nic. Proszę Państwa, Trybunał Konstytucyjny tam deliberuje, bo wyrok wyda w tej sprawie dopiero piętnastego lipca. To będzie takie, może być w rocznicę zwycięstwa pod Grunwaldem. Pewnie Trybunał Konstytucyjny swoim zwyczajem odpowie, tak jak i w poprzednich okazjach, bo on już nie pierwszy raz o takie rzeczy jest pytany i zawsze odpowiadał, że Konstytucja nasza ma charakter nadrzędny nad prawem unijnym, ale niezależnie od stanowiska naszego Trybunału Konstytucyjnego, Europejski Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu robi swoje i bombarduje Warszawę przy pomocy dalekonośnej artylerii swoich kategorycznych postanowień. Proszę Państwa, jak sprawa wygląda tak od podszewki? Nie powiem, że naprawdę, bo to by trzeba było wyjaśnić, ale od podszewki. Otóż należy pamiętać o dwóch sprawach. Po pierwsze, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym Europejski Trybunał Sprawiedliwości, orzekając w sprawie Flaminio Costa przeciwko N L, wydał orzeczenie, w którym zawarł taką sentencję, że prawo wspólnotowe, bo wtedy Unii Europejskiej jeszcze nie było, tylko były wspólnoty europejskie, że prawo wspólnotowe ma charakter nadrzędny nad prawem krajów uczestniczących w tych wspólnotach europejskich bez względu na rangę ustawy, a więc nawet konstytucja, bo konstytucja jest aktem prawnym najwyższej rangi, a tu proszę bez względu na, radne, na rangę ustawy. Druga sprawa, o której trzeba pamiętać, to jest zawarta w traktacie akcesyjnym i w traktacie lizbońskim zasada, że orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego mają dla krajów członkowskich charakter źródeł prawa. Źródeł prawa. No, nie wyobrażam sobie, żeby naczelnik państwa takich rzeczy nie wiedział, no bo to o takich sprawach to trzeba było myśleć w dwa tysiące trzecim roku, a tymczasem naczelnik państwa wtedy razem z Donaldem Tuskiem stręczyli nam Anschluss do Unii Europejskiej bez żadnych tam zastrzeżeń, a tymczasem to już wtedy było, bo to w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku zostało to orzeczenie wydane, więc dlatego pewnie, kiedy uczestniczyłem w takiej debacie na Uniwersytecie Warszawskim na temat wejścia Polski do Unii Walutowej, ewentualnego wejścia Polski do Unii Walutowej, ja uczestniczyłem w takiej części prawno-ustrojowej. No i partnerem, partnerką właściwie moją w tej dyskusji była pani sędzia Małgorzata Jungnikiel. I pani sędzia Małgorzata Jungnikiel powiedziała otwartym tekstem ku zdumieniu wszystkich obecnych, że sądy w Polsce y, będą stosowały prawo Unii Europejskiej nawet w sytuacji jego sprzeczności z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej. No to mocne stwierdzenie było, ale najwyraźniej pani sędzia Jungnikiel miała w pamięci to orzeczenie Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości w sprawie Flaminio Costa przeciwko N L z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. No a jak <laughs> wiemy, istnieje chyba coś takiego jak międzynarodówka sędziowska, ręka rękę myje, noga nogę wspiera, róbmy sobie na rękę i tak dalej, więc tu widać, że pani sędzia Jąknikiel powinność swojej służby zrozumiała. Co się stanie, kiedy Europejski Trybunał, kiedy Trybunał Konstytucyjny w Warszawie orzeknie, że konstytucja ma charakter nadrzędny nad prawem Unii Europejskiej, ale Europejski Trybunał Sprawiedliwości, którego orzeczenia mają dla państw członkowskich charakter źródeł prawa, uprze się przy swoim, że to on tutaj, że prawo Unii Europejskiej ma charakter nadrzędny. No wtedy mogą, ciekawe co to będzie, bo już pewne rzeczy się stały, na przykład nasza złota pani postanowiła wstrzymać, to znaczy odroczyć tam ad calendas graecas, może nie, ale do, do jakimś, na jakiś odległy termin subwencje dla Węgier, które, jak wiadomo, są rządzone przez znienawidzonego Viktora Orbana, który ostatnio razem z naczelnikiem państwa i Maryną Le Pen podpisał takie, taki cyrograf, takie porozumienie o tym, że będą te kraje dążyły, czy znaczy nie te kraje, tylko ci politycy będą dążyli do Europy Ojczyzn. No problem polega na tym, że Europa Ojczyzn przestała istnieć w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, kiedy to, ja to powtarzam, ale no, no nie dość powtarzania, kiedy to wszedł w życie traktat z Maastricht. Traktat z Maastricht zmienił formułę funkcjonowania wspólnot europejskich z konfederacji, czyli Związku Państw, na, kon-, na federację, czyli państwo związkowe. I od dziewięćdziesiątego trzeciego roku żadnej Europy Ojczyzn nie ma. No chyba że nastąpi zasadnicza zmiana traktatów, między innymi traktatu z Maastricht, na co się chyba nie zanosi. No więc tu niektórzy lamentują, że pierwsze kroki na drodze polexitu zostały właśnie albo zostaną lada dzień w ten sposób postawione. No i tu już po wsiach, miasteczkach słychać lamenty, że <laughs> pieniądze, ukochane pieniądze, przyślijcie mi rodzice, że pieniądze zostaną wstrzymane. Wielce czcigodny poseł Pupka, no i jego kolega Łajza już nie mogą się tych pieniędzy doczekać. Wiadomo, za pieniądze to oni wszystko. No i nie wiadomo, czy zostanie, czy Polska nie zostanie za swoją krnąbrność ukarana. To się wyjaśni w najbliższych tygodniach. Jak widzimy, wojna Donalda z Kaczorem, tak samo jak i wojna Kaczora z Donaldem, nabiera coraz to większego rozmachu, obejmując rozmaite odcinki frontu, no i jej wynik jest więcej niż niepewny.